Cześć! Niech wos Bóg błogosławi. Sanktuarium na wzgórzu. Ja jestem Jahwe, Twój Ojciec Niebieski, Stworzyciel nieba i ziemi. Córko maleńka, moja bardzo droga, kocham Cię. Wypełnij moje orędzie. Nie lękaj się, jestem zawsze przy Tobie. Idź ogłaszać moje słowo i ujawnić moje orędzie całej ludzkości. Nie lękaj się, otworzę Twoje usta w modlitwie. Napełnię Cię duchem zrozumienia. Będziesz trudzić się w dzień i w nocy, ale nie nadaremno. Przyjmij moje orędzia, umiłowana. Będziesz kroczyć ze mną. Ja będę Twoim przewodnikiem. Nie niepokój się, bo ja zatroszczę się o wszystko w stosownym czasie. Później przemówił Jezus. To ja, Jezus, pójdź, Wasulo. Wszystkie orędzia dał Ci mój Ojciec i ja. Wypełnij moje słowa. Nie lękaj się, pozostanę z Tobą. Pouczę Cię. Ja będę Twoim dziedzictwem. Pójdź, chodźmy razem.